Anioły. Chyba każdy ma jakieś wyobrażenie na ich temat. Ale czy te obrazy z filmów i malowideł mają cokolwiek wspólnego z prawdą? Dzisiaj spróbujemy sięgnąć głębiej, prosto do biblijnych źródeł, żeby odkryć, kim naprawdę są niebiańskie istoty. A skupimy się na jednej, absolutnie wyjątkowej postaci – Gabrielu, posłańcu, którego misja na zawsze zmieniła bieg historii. No właśnie, zacznijmy od podstawowego pytania. Skrzydła, aureole, białe szaty. Czy aniołowie faktycznie tak wyglądają? Cóż, jak zaraz zobaczymy, biblijna prawda może nas mocno zaskoczyć. To jest kluczowe pytanie, od którego zaczniemy naszą podróż. Zobaczmy to zderzenie. Z jednej strony mamy popkulturę, świetliste postacie, słodkie cherubinki, które wyglądają jak dzieci, a z drugiej stare biblijne teksty. A w nich aniołowie często pojawiają się jako zwykli mężczyźni, tak bardzo ludzcy, że na początku nikt nawet nie orientuje się, że ma do czynienia z kimś z niebios. A cherubiny? To już zupełnie inna historia. Groźne, potężne istoty. To jest przepaść, prawda?
Dobrze, to zobaczmy, jak będzie wyglądać nasza dzisiejsza trasa. Zaczniemy od obalenia kilku mitów. Potem zajrzymy za kulisy niebiańskiego dworu, poznamy jego mieszkańców, a na koniec całą naszą uwagę skupimy na Gabrielu i jego niesamowitej misji.
Okej, zacznijmy od tych skrzydeł. Skąd się w ogóle wzięły? Otóż w Biblii nie są one dosłownym biologicznym elementem aniołów. To jest potężny symbol, symbol przynależności do świata nadprzyrodzonego, boskiego. Co ciekawe, sama idea skrzydlatych istot boskich została zaczerpnięta z wierzeń starożytnego Egiptu i Mezopotamii. Żeby zrozumieć, kim są aniołowie, musimy cofnąć się w czasie, do najstarszych fragmentów Biblii. Tam Bóg nie jest przedstawiany jako samotna istota. Wręcz przeciwnie, jest jak król, władca, który zasiada na tronie w otoczeniu swojego dworu, swojego zgromadzenia.
Ten cytat z Psalmu 82 idealnie to obrazuje. Mowa tu o zgromadzeniu bogów, czyli o boskiej Radzie Królewskiej. To właśnie z tej koncepcji, która jest starsza niż samo pojęcie anioła w naszym dzisiejszym rozumieniu, wyrasta cała idea niebiańskiej hierarchii.
I tu robi się naprawdę ciekawie. Wierzenia starożytnych Izraelitów nie wzięły się znikąd. Rozwijały się w konkretnym miejscu i czasie, czerpiąc z kultur Bliskiego Wschodu. Dlatego na początku nie mówiono o aniołach, jakich znamy z późniejszych pism, ale właśnie o boskich istotach, które tworzyły dwór najwyższego Boga, trochę na wzór panteonów sąsiednich ludów.
No dobrze, ale bardzo ważne jest to, żeby zrozumieć, że ten niebiański dwór to nie była jakaś jednolita grupa aniołów. To były bardzo różne byty, które pełniły zupełnie inne funkcje. Taki niebiański rząd z różnymi ministerstwami.
Na przykład na samym szczycie mamy serafiny. Już sama ich nazwa od hebrajskiego saraf znaczy płonąć. To ogniste, potężne istoty, które w wizji proroka Izajasza stoją najbliżej samego Boga. A ich wygląd prawdopodobnie nawiązuje do egipskiego ureusza, czyli świętej kobry, symbolu boskiej potęgi.
A teraz cherubiny. I od razu powiedzmy sobie jasno, zapomnijmy o tych słodkich, pulchnych aniołkach z renesansowych obrazów. Biblijne cheruby to potężne, budzące respekt hybrydy, strażnicy. To oni strzegli wejścia do Edenu. Ich wizerunek jest bliski babilońskim lamasu, potężnym istotom strzegącym bram do pałaców.
I tu dochodzimy do absolutnego sedna. Hebrajskie słowo malach i greckie angelos, które my tłumaczymy jako anioł, tak naprawdę nie opisują gatunku istoty. To jest nazwa funkcji, stanowiska. Anioł to po prostu posłaniec, wysłannik. I co ważne, tę rolę w Biblii mógł pełnić zarówno duch, jak i człowiek.
Święty Augustyn ujął to chyba najlepiej. Anioł jest duchem ze względu na to, czym jest, ale aniołem ze względu na to, co robi. To jego zadanie, jego misja go definiuje. To klucz do zrozumienia wszystkiego.
Wśród tych wszystkich posłańców jest jednak pewna elita – archaniołowie. To im powierza się te najważniejsze, kluczowe dla historii misje. To tacy, powiedzmy, boscy ambasadorzy do zadań specjalnych.
Biblia wymienia z imienia trzech takich archaniołów. Jest Michał, jego imię to bojowy okrzyk „Któż jak Bóg”, jest dowódcą. Mamy Rafała, którego imię znaczy Bóg uzdrowił, to opiekun i uzdrowiciel. I jest wreszcie on, Gabriel, czyli moc Boża albo Bóg jest moją siłą. Wielki posłaniec, który przynosi najważniejsze wieści.
I to właśnie na nim się teraz skupimy. Gabriel w całej tradycji chrześcijańskiej jest postacią absolutnie nierozerwalnie związaną z miłosierdziem Boga i najważniejszymi momentami w historii zbawienia.
I tu mała ciekawostka. Technicznie rzecz biorąc, w całej Biblii tylko Michał jest wprost nazwany archaniołem. Skąd więc pewność co do rangi Gabriela? Odpowiedź kryje się w wadze jego misji. Takich zadań nie powierza się byle komu. To muszą być sprawy najwyższej wagi.
A zresztą sam Gabriel daje nam potężną wskazówkę, kiedy przedstawia się kapłanowi Zachariaszowi. Mówi: ja jestem Gabriel, który stoję przed Bogiem. Te słowa są kluczowe. Oznaczają one przynależność do najściślejszego, najwyższego kręgu niebiańskiego. To przywilej dla absolutnie nielicznych.
A jakie to były misje? Zobaczmy na jego CV. Najpierw tłumaczy proroctwa Danielowi, potem zwiastuje cudowne narodziny Jana Chrzciciela, aż wreszcie przybywa do Marii z najważniejszą wiadomością w dziejach świata – zwiastowaniem. To misja, która zmienia absolutnie wszystko.
I właśnie te zadania, ta ostatnia misja w szczególności, na zawsze zdefiniowały tożsamość Gabriela w tradycji chrześcijańskiej. Ugruntowały jego pozycję jako posłańca o absolutnie wyjątkowej roli.
To chyba jego najpiękniejszy i najważniejszy tytuł – Anioł Wcielenia. To on został wybrany, by ogłosić światu tę niewyobrażalną tajemnicę, moment, w którym Bóg przyjął ludzkie ciało. To właśnie definiuje jego dziedzictwo.
Późniejsza tradycja chrześcijańska przypisuje mu jeszcze inne, kluczowe role. To on miał przyjść we śnie do Józefa i rozwiać jego wątpliwości. To on miał ogłosić narodzenie Jezusa pasterzom i wreszcie to on miał zostać aniołem stróżem całej świętej rodziny.
I tak dochodzimy do ostatniej myśli. Skoro anioł to funkcja, rola posłańca przynoszącego wieści od Boga, to ta idea jest wciąż aktualna. Zostaje więc otwarte pytanie, jakich dobrych wieści, jakich posłańców najbardziej potrzebuje nasz świat? Tu i teraz. Dziękuję za wspólną podróż po tym fascynującym temacie.